Myślę, że trochę jest w dziennikarzu księdza, bo po prostu musi, żeby porozmawiać z rozmówcą, musi się wsłuchać w to, co ten rozmówca mówi. Ja na samym początku, kiedy miałem pierwszy program w telewizji, czułem się jak takie nieociosane drewno. Przygotowałem sobie zestaw kilkudziesięciu pytań. Scenariusz miałem wydrukowany na kartkach papieru. I co ja wtedy robiłem? Do dzisiaj tego pierwszego programu, mimo że jest nagrany na kasetę VHS, nie oglądam, bo się wstydzę. Ale co ja wtedy robiłem? Ja wtedy odpytywałem. Już nie pamiętam, chyba sprawa dotyczyła obecności diabła w przestrzeni publicznej. I ja wtedy nie rozmawiałem, a dziennikarz przede wszystkim powinien rozmawiać. Co to znaczy? To znaczy nie zadawać pytania, to również, ale zadawać pytanie i jednocześnie słuchać swojego rozmówcy. Politycy to jest szczególny gatunek ludzi. W tym sensie szczególny, że lubią wodzić nas wszystkich za nos. Dziennikarz, który robi w działce politycznej, musi być takim złym ubekiem, złym policjantem, czyli osobą, która od czasu do czasu przyciska, dociska do ściany, nie zadowala się jakąś ogólnikową odpowiedzią. Ja pamiętam, był taki moment, kiedy ja przesadzałem z tym dociskaniem, bo w pewnym momencie moja żona mówi mi: Bogdan, ale ty oszalałeś. Dlaczego tego faceta, który przyszedł na 10 minut, pytasz ciągle o to samo? Przecież wiesz, że on na to pytanie ci nie odpowie. Bo rzeczywiście był taki moment, kiedy ja nie byłem zadowolony tym, że ktoś mi coś odpowiedział, tylko mocno dociskałem, próbowałem formułować te pytanie w inny sposób. Dzisiaj ja już wiem, że jeżeli człowiek siedzący naprzeciwko mnie nie chce powiedzieć prawdy, a ja wiem, że on nie chce mi powiedzieć, to ja zadaję 2-3 razy to samo pytanie i puentuję to jednym stwierdzeniem. Pan unika odpowiedzi na pytanie. Pan nie chce odpowiedzieć na to pytanie. Ja nie muszę nic wtedy mówić, że pan kłamie, czy pan manipuluje, bo wydaje mi się, że takim sądem jest opinia publiczna. Państwo, którzy oglądają telewizję, którzy oglądają rozmowy, dobrze czują, czy ktoś ściemnia, czy ktoś mówi prawdę. Dziennikarz jest od tego, żeby dać szansę państwu poznać jego oblicze. Oczywiście, że nie jest tak, że w ciągu 10-15 minut my potrafimy doprowadzić do takiej całkowitej wiwisekcji politycznej bądź psychicznej danego człowieka, ale jest to jakiś wstęp. Gdybym ja państwu opowiedział, co ja wiem na temat polskich polityków, podejrzewam, że włosy niejednemu z państwa by stanęły dęba, ale nie mogę o tym mówić, dlatego że nie mam czegoś takiego jak podkładki, nie mam dowodów na te rzeczy. To jest trochę tak jak praca policji, człowieka, który jest detektywem i szuka przestępcy. I poprzez różne informacje, poprzez swoich informatorów, on wie dobrze, że ten człowiek popełnił przestępstwo.
Ale ma tak zwaną wiedzę operacyjną, nie ma dowodów. Żeby wystąpić z tym publicznie, trzeba mieć dowody. Czasami rzeczywiście zdarzają się takie historie, że aż człowieka zatyka. To znaczy zadziwiająca jest bezczelność osoby, która ze mną rozmawia. Jest tak bezczelna, że kłamie w żywe oczy. Nie próbuje mówić półprawd nawet. Natomiast ja oczywiście muszę być na to przygotowany i wtedy robię to, co pan mówi, czyli próbuję drążyć, próbuję, jeśli nie z tej strony, to z drugiej strony. Wiedzą państwo, to jest trochę tak jak z techniką przesłuchania. Jeżeli czujesz, że w tym momencie osoba, którą się przesłuchuje, nie ma szans, żeby cokolwiek z niej wyciągnąć, to się w pewnym momencie odpuszcza, przechodzi się do innego tematu i w pewnym momencie najbardziej zaskakującym dla rozmówcy wraca się do tego tematu.